Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak dezaktywować profil użytkownika w systemie SODO. Aby to zrobić, przechodzimy do zakładki Użytkownicy. Następnie znajdujemy użytkownika, któremu chcemy dezaktywować konto. Dla przykładu niech to będzie pani Joanna Nowak. Klikamy przycisk dezaktywuj. Konto zostało dezaktywowane, automatycznie z nim zostało wycofane upoważnienie. W przypadku dezaktywacji wszystkie dane, historia użytkownika pozostaje w systemie. Jeżeli chcemy usunąć użytkownika wraz z jego historią, musimy skorzystać z opcji usuń. Jeżeli chcemy ponownie aktywować użytkownika, klikamy ponownie przycisk akcja, a następnie aktywuj.